E, witam serdecznie w odcinku. No, taki dzisiaj będzie mały odcinek, gdzie e, będziemy otwierać trzy saszetki e, z naklejkami i e, chciałbym, żeby mi wpadło coś albo z P S G, albo z Realu. Zobaczymy, co, e, czy coś wpadnie. No to otwieramy. No i mamy P S G od razu. Messi i Neymar. I, a, i od razu Real. Dobra, tu mamy to. FIFA. Puchar. Tutaj mamy Ajax. Otwieramy drugą. No znowu jakaś FIFA. Mamy Bayern. Mamy takie Marsylia. P S G. Czyli dwa do jednego. Dobra. Mamy tutaj Tottenham, Juventus i P S G. trzy do jednego. No, dzisiaj to było na wszystko. trzy do jednego z Real przegrał z P S G. No, dzisiaj to było na wszystko. Ale taki mały odcinek. Widzimy się w innym odcinku. Pa!